10 najpiękniejszych zamków w Polsce, część trzecia. 10. Zamek w Kórniku. Zamek położony jest w Kórniku, w województwie wielkopolskim. Umiejscowiony jest w pobliżu Jeziora Kórnickiego, na wyspie otoczonej fosą. Jest to jeden z najciekawszych i najwspanialszych obiektów okolic Poznania. Historia zamku sięga pierwszej połowy XV wieku, zaś jego obecną postać zawdzięczamy przebudowie z połowy XIX wieku w stylu neogotyku angielskiego. Obecnie zamek jest siedzibą jednostki Polskiej Akademii Nauk Biblioteki Kórnickiej. W swych murach kryje jedną z najbogatszych bibliotek w Polsce założoną przez Tytusa Działyńskiego oraz wspaniałe wnętrze mieszkalne udostępniane gościom. W zamku przechowywane są najcenniejsze rękopisy i starodruki. Prezentowane są XIX-wieczne wnętrza mieszkalne oraz zbiory pamiątek narodowych i rodzinnych. Zamek został wpisany do rejestru zabytków w roku 1930, a od 2011 roku zamek został uznany za pomnik historii. 9. Zamek w Lidzbarku Warmińskim. Jest to gotycki zamek biskupów warmińskich położony w Lidzbarku Warmińskim, w województwie warmińsko-mazurskim. Zamek budowano w latach 1350-1401. Przez wiele lat pełni funkcję mieszkalną dla biskupów oraz strażnicy osłaniającej wschodnią granicę Warmii. Zespół zamkowy składa się z zamku właściwego, założonego na planie kwadratu, oraz przedzamcza wznoszonego przez około 100 lat, od połowy XIV do połowy XV wieku. Całość otoczono murami obronnymi i fosą. Wnętrza lidzbarskiej warowni gościły takich znakomitych gości jak Mikołaj Kopernik, papież Pius II, Napoleon Bonaparte i wielu innych. Również dzisiaj licznie przebywają tu goście i turyści z całego świata, by zobaczyć najlepiej zachowany zamek w państwie krzyżackim, który jednak nigdy nie znalazł się w posiadaniu zakonu. Od 2018 roku obiekt został uznany za pomnik historii. 8. Zamek Leśna. Zamek położony jest w Szczytnej, niedaleko Polanicy Zdroju w województwie dolnośląskim. Umiejscowiony jest w Kotlinie Kłodzkiej, na skalistym wzgórzu o nazwie Szczytnik. Obecny zamek został wybudowany w latach 1832-1838 jako zamek rycersko-myśliwski. Później dodatkowo w zamku powstała kaplica, która od 1912 roku służy również wiernym, bo wcześniej używana była tylko przez właścicieli zamku. Zamek Leśna reprezentuje styl neogotycki i zbudowany jest na wzór średniowiecznego zamku obronnego. To czworoboczna, trzykondygnacyjna budowla z czterema narożnymi wieżami. Ponadto budowlę otacza sucha fosa oraz mur obronny, na którym ponoć dawniej umieszczone były armaty. W zamku na Szczytniku znajduje się sala rycerska oraz kaplica Matki Boskiej Królowej Pokoju. 7. Zamek w Łęczycy.
Obiekt położony jest w Łęczycy w województwie łódzkim. Budowa zamku datowana jest na lata 1357-1365. Został zbudowany przez króla Kazimierza Wielkiego. W swoich murach zamek gościł również innych polskich władców: Władysława Jagiełłę, Kazimierza Jagiellończyka i Zygmunta III Wazę. Pewnie dlatego Łęczyca była nazywana miastem królewskim. W 1462 roku na zamku doszło do wielkiego pożaru, który znacznie zniszczył mury i wnętrza. Dopiero w drugiej połowie XVI wieku powstał nowy budynek mieszkalny zwany Domem Nowym, który domurowano do wieży bramnej od północy. Wiek XVII i XVIII to czas podupadania zamku, ale po 1793 roku Łęczyca znalazła się w rękach pruskich i stała się wówczas nowoczesną fortecą, a mury nabrały cech parkanu. W 1831 roku rozpoczęła się rozbiórka zamku. W skromnej formie budowla przetrwała do roku 1918, kiedy to Polska odzyskała niepodległość. 6. Zamek w Gniewie. Zamek położony jest w Gniewie, w województwie pomorskim, na wzgórzu nad Wisłą. Cudny zamek w Gniewie to najpotężniejsza twierdza zakonu krzyżackiego powstała na lewym brzegu Wisły. Zbudowana została na przełomie XIII i XIV wieku i od tamtej pory była siedzibą komturów krzyżackich, zaś w czasach polskich stała się siedzibą starostów. Zamek był wielokrotnie odbudowywany. Spłonął w wielkim pożarze w 1921 roku. Po tym wydarzeniu zamek zyskał status trwałej ruiny. Dopiero znacznie później rozpoczęła się odbudowa twierdzy, która praktycznie zakończyła się całkiem niedawno. Obecnie na zamku w Gniewie stacjonuje m.in. chorągiew husarska marszałka województwa pomorskiego. Od 1992 roku na zamku organizowane są spektakle, inscenizacje historyczne oraz turnieje rycerskie. 5. Zamek Kazimierzowski. Zamek Kazimierzowski w Przemyślu, w województwie podkarpackim, to piękna, ciekawa architektonicznie budowla stojąca na wzgórzu zamkowym. Obiekt w stylu gotyckim został wybudowany po roku 1340 za panowania Kazimierza Wielkiego, stąd jego nazwa. Do dziś zachowała się z tego okresu tylko ostrołukowa baszta, ale to nie pierwsza murowana budowla tutaj, bowiem już w XVI wieku Bolesław Chrobry wystawił tu murowaną romańską rotundę oraz palatium, czyli budowlę na kształt pałacu. Przez kolejne wieki do zamku dobudowywano wieże oraz bramy. Wygląd zewnętrzny zamku zmieniono prawie całkowicie, a w XVII wieku umieszczono na zamku dodatkową zbrojownię. Pod koniec XIX wieku wyremontowano zaniedbaną basztę północną. Od 1884 roku na zamku swoją siedzibę miało Przemyskie Towarzystwo Dramatyczne Fredreum. Do tej pory w jednym skrzydle zamku mieści się teatr, który wystawia swe sztuki w ogrodach zamkowych. Obecnie zamek jest po gruntownej rewitalizacji. Na dziedzińcu wyeksponowano fragmenty tzw. cerkwi Wołodara i częściowo drewnianej zabudowy dawnego grodziska na wzgórzu zamkowym. 4. Zamek w Pszczynie.
Jest to neobarokowy zamek położony w Pszczynie w województwie śląskim, przypominający swoim wyglądem pałac. Pierwotnie powstał zamek, a w późniejszym okresie rezydencja reprezentacyjna, która była siedzibą książąt pszczyńskich. We wnętrzach budowli obecnie mieści się Muzeum Zamkowe. W muzeum można zwiedzać oryginalne wyposażenie z przełomu XIX i XX wieku. Duże wrażenie robią olbrzymie, kryształowe lustra, niezniszczone podczas wojen światowych. Na zewnątrz zaprasza do spacerów rozległy i malowniczy zabytkowy park pałacowy wraz z ciekawymi zabudowaniami i malowniczym stawem. Miejsce to uważane jest często za zielone płuca Śląska. 3. Zamek w Wiśniczu. Zamek położony jest w Nowym Wiśniczu w województwie małopolskim. Zamek Wiśnicki powstał w XIX wieku jako obronna rezydencja rodziny Kmitów. Pod koniec XVI wieku warownia znalazła się we władaniu Lubomirskich i wtedy stała się jedną z najlepiej ufortyfikowanych twierdz w Polsce. Jak większość zamków w Polsce, zamek w Wiśniczu nie oparł się Szwedom, ale został przez nich znacząco zniszczony. Wczesnobarokowy zamek z elementami renesansowymi zbudowano na planie czworoboku z wewnętrznym dziedzińcem. Zwieńczony jest czterema basztami w narożach. Od północno-wschodniej strony dobudowano kaplicę grobową Lubomirskich, a od południowo-wschodniej strony wolnostojącą tzw. Kmitówkę. Na drugim piętrze, przy sali rycerskiej, mieści się galeria widokowa, z której podziwiać można okolicę. Budowla otoczona jest fortyfikacjami bastionowymi z początków XVII wieku. Na teren kompleksu prowadzi brama wjazdowa. W zamkowych wnętrzach w Nowym Wiśniczu powstało muzeum, które prezentuje wystawę poświęconą historii twierdzy i odbudowy, wystawę makiet rezydencji małopolskich oraz sarkofag Stanisława Lubomirskiego w krypcie. Dziedziniec zamkowy jest ogólnie dostępny. Wnętrza można zwiedzać odpłatnie tylko z przewodnikiem. 2. Zamek w Baranowie Sandomierskim. Zamek położony jest w Baranowie Sandomierskim w województwie podkarpackim na prawym brzegu Wisły. Budowla powstała już w średniowieczu, a w wieku XVI została przekształcona na renesansową rezydencję Leszczyńskich. Zamek w Baranowie Sandomierskim wzniesiony został w typie Palazzo in Fortezza, na planie czworoboku z narożnymi basztami łączącymi poszczególne skrzydła otaczające prostokątny arkadowy dziedziniec. Dwie kondygnacje kolumnowych arkad, wspartych na ozdobionych maszkaronami cokołach oraz przepiękna klatka schodowa to wspaniałe dzieła Santi Gucciego. Wnętrze rezydencji zdobią sztukaterie, polichromie, obrazy i inne ozdoby. W latach 60. XX wieku zamek w Baranowie Sandomierskim przeszedł gruntowną renowację i dziś prezentuje się wspaniale, kryjąc w swych wnętrzach muzeum oraz hotel. W podziemiach natomiast powstała zbrojownia rycerska. Równie piękny jest park otaczający posiadłość. Zespół zamkowo-parkowy w Baranowie Sandomierskim stanowi jeden z najcenniejszych pomników świeckiego budownictwa z czasów polskiego odrodzenia, mówiący o wytwornym smaku i elegancji znamienitej rodziny Leszczyńskich.
1. Zamek w Lublinie. Zamek położony jest w Lublinie, w województwie lubelskim. Początki Zamku Lubelskiego związane są z powstaniem w XII wieku kasztelanii lubelskiej. Do dzisiaj z dawnej warowni pozostała jedynie baszta oraz kaplica zamkowa. Zamek w Lublinie często witał gości królewskich, a w 1530 roku przebywał tu Bartłomiej Berecci, który prawdopodobnie przebudował zamek w stylu renesansowym. Od strony zachodniej zamku znajdowały się gmachy mieszkalne. Pierwsze piętro zajmowała wielka sala sądowa, komnaty, skarbiec oraz komory. Warownię lubelską otaczały potężne mury obronne wbudowane w średniowieczu za czasów Kazimierza Wielkiego, zwieńczone dodatkowymi basztami. Pozostałości po żydowskiej baszcie widoczne są do dziś od strony Alei Tysiąclecia. Wokół wzgórza płynęły spiętrzone wody Bystrzycy i Czechówki oraz zarybione stawy królewskie. Do zamku prowadził drewniany most. Dzisiaj w pięknym odrestaurowanym zamku w Lublinie siedzibę ma Muzeum Lubelskie. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.